Bo wyłączy pani ten mikrofon. Pani nie, wyłączę, bo
Ale nie, nie, proszę mnie nie dotykać, to jest dźwięk grany.
pani nie, wyłączę, bo pani nie, bo pani, bo pani, bo pani. No właśnie, bo proszę, żeby pani wyłączyła.
I proszę mnie nie naruszać mojej e, e, nietykalności osobistej.
O matko.
Pani.
Do widzenia. Ten pan zagłusza, zakłóca moje zgromadzenie. A cóż to? Boli cię ta prawda Smole... o, o katastrofie smoleńskiej?
Co to jest? Pan jest Polką?
Za chamskimi odzywkami szło chamskie zachowanie Tadeusza Rydzyka.
Prosiłem tego człowieka.
A pytania o
Na początek Antoni Zdrajca Macierewicz, który, jak zobaczymy dzisiaj na nagraniach, pojawił się nocą przy składanym przez obywateli wieńcu smoleńskim i wdał się w konflikt z policją. Wydarzenie, które wyglądało jak nieudana próba prowokacji, ale też zuchwałej kradzieży, na szczęście zakończyło się w jego przypadku wyprowadzeniem go przez mundurowych. W międzyczasie pojawiły się nagrania pokazujące, jak zdrajca Macierewicz podnosi wieniec, coś do policjantów krzyczy, a następnie w atmosferze napięcia zostaje odprowadzony. Nie jest to sytuacja, którą ktokolwiek zdroworozsądkowy uznałby za normalne zachowanie, szczególnie mając na uwadze, że ten facet, teraz już wiemy, że prawdopodobnie zdrajca zdaniem prokuratury, był niegdyś szefem M O N i to pierwsza sprawa. Również dzisiaj drugi incydent w Sejmie, gdzie senator PiS, oczywiście Wojciech Skurkiewicz, również uwieczniony na nagraniach, szarpnął za mikrofon Justyny Dobrosz-Oracz w chwili, gdy ta zadawała mu oczywiste pytanie. Wszyscy widzieliśmy, Państwo zaraz to zobaczycie, jak brutalnie oderwał jej mikrofon z okolic biustu i naruszył jej nietykalność cielesną oraz jak usiłował przerwać rejestrację jego własnej odpowiedzi. Całość zakończyła się jego odejściem z cynicznym uśmieszkiem człowieka, który uważa, że wszystko mu wolno, wszak ten gdzieś tam z tyłu w kieszeni ma schowany, oczywiście, że paszport PiSu. No i na koniec Tadeusz Oszust Rydzyk i incydent tuż po wyjściu z prokuratury. Kamery zarejestrowały moment, w którym redemptorysta rzuca kwiatami niczym obuchem w głowy dziennikarzy, a także operatora jednej ze stacji. Widać na wideo wyraźnie celowy wymach, rzut i powtarzany kilkukrotnie gest agresji. Nie ma tu żadnej szarej interpretacji, to się po prostu wydarzyło. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie w czwartek i zapraszam na kolejne dziś wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Nasz program, jak zawsze, zacznę od gorącej prośby do wszystkich naszych nowych, jak i stałych widzów o to, by kliknąć łapkę w górę i oczywiście napisać komentarz. Państwa zaangażowanie, Państwa interakcja, Państwa działania naprawdę pomagają nam w tym, byśmy docierali z prawdą o PiS i bandytach z polskiej prawicy do nowej widowni. Przy okazji pozwolę sobie też Państwu przypomnieć o naszych dwóch adresach w sieci. Pierwszy to checkpress kropka p l, nasz portal informacyjny, gdzie Państwa zapraszam po więcej informacji z kraju polityki i świata i polecam Państwa uwadze, jak każdego dnia, nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie kupując dowolną literaturę wydawnictwa Agora, bądź nasze, bo przez nas projektowane gadżety, koszulki, t-shirty, bluzy dla niej i dla niego z antypisowskim, antyprawackim przekazem mogą Państwo wspomóc naszą działalność, ponieważ cały zysk z antyprawak kropka p l inwestujemy głównie w sprzęt, technologię i ludzi. Tymczasem zaczynamy od zdrajcy Macierewicza. Szanowni Państwo, człowieka, który od lat buduje swoją markę na teorii o zamachu smoleńskim, ale tym razem jego aktywność dotyczyła nocnych manewrów przy wieńcu Zbigniewa Komosy, czyli konkretnie na placu Piłsudskiego przy smoleńskim gruzie Kaczyńskiego. Mówiąc brutalnie, mało kto spodziewałby się, że Macierewicz po tylu ekscesach, tylu zarzutach, tylu sprawach zostanie kolejny raz bohaterem nagrania, na którym widać, jak ktoś, dokładnie on, kto próbuje zabrać element obywatelskiego protestu przeciwko mafii PiS, a potem kłóci się z policją, grożąc im konsekwencjami. W tle mamy w końcu polityka, który jeszcze niedawno, niestety dzięki pisowcom, odpowiadał za armię. Proszę zobaczyć.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Ten pan zagłusza, zakłóca moje zgromadzenie.
A cóż to?
Proszę mnie nie pchać, proszę pana.
Ja panią pcham?
Tak, tak.
Spokojnie.
Ale dobrze, to bardzo przepraszam. Jeśli panią pcham, to bardzo przepraszam.
Spokojnie.
Bardzo przepraszam. W żadnym
Proszę usunąć tego człowieka ze zgromadzenia.
W żadnym wypadku nie mam zamiaru.
Proszę usunąć tego człowieka z mojego zgromadzenia. Gdzie?
Gdzie immunitet?
Gdzie?
Gdzie się pchasz?
No to niech, to niech się na, na mnie nie pcha.
Konfrontacji nie mam zamiaru.
Nie dopuszczamy do konfrontacji tutaj stron. Pan
Słusznie.
No to się od, proszę odseparować nas od tego człowieka. Żądam usunięcia tego człowieka z mojego zgromadzenia. Żądam usunięcia tego człowieka z mojego zgromadzenia.
Nie dopuszczać się tutaj czynu zabronionego.
Wstyd! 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 Co pan tu robi? Jakim prawem pan tu Znowu pan kobiety napada?
Boli cię to?
Baru. Nie, nie wolno tu przyjść.
Boli cię ta prawda Smole... o, o katastrofie smoleńskiej? Bardzo dobrze, ma boleć.
Do widzenia. Tam pan do widzenia.
Macierewicz, kiedy zawiadomiłeś NATO o zamachu na głowę państwa w trybie artykułu piątego?
Szczerze Państwu powiem, że kiedy patrzy się na to nagranie, widać wyraźnie jedno. Maciora nie potrafi pogodzić się z rzeczywistością, w której policja nie wykonuje już politycznych zleceń, rzecz jasna na polityczne zlecenie PiSu. Cała jego kariera, haniebna droga polityczna opierała się na przekonaniu, że struktury państwa są narzędziem politycznego interesu. A tu nagle niespodzianka. Policjanci nie tylko nie reagują na krzyk, ale wręcz wyprowadzają go z legalnie zarejestrowanego zgromadzenia demokratów. Jest to naprawdę symboliczna scena. Jakby historia zatoczyła koło i powiedziała mu w twarz: stary, ty zdrajco, to już nie te czasy, chłopie. Zamiast powagi byłego ministra, niestety dla Polski, widzimy człowieka żyjącego w jakimś poczuciu, że wszystko mu wolno, że każda instytucja ma obowiązek klękać przed jego nazwiskiem. Do tego noc, prowokacja, nerwowe gesty przy wieńcu i wszystko to kończy się tak, jak powinno. Władza przestała chronić swoich, a policjanci w końcu wykonują po prostu swoje obowiązki, nawet dotyczą one takich ludzi jak zdrajca Macierewicz. I owszem, jest to problem dla PiSu, bo to nagle okazuje się, że świat bez politycznego bata nie rozpoznaje autorytetu członków mafii PiS. Płaczą i lamentują. Jak Państwo oceniacie nocną szarżę, czy bardziej szturm na wieniec, który obala smoleńskie kłamstwo ze strony Macierewicza? Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Temat numer dwa dzisiaj. Coś haniebnego. Skurkiewicz w Sejmie. Mamy nagranie, na którym senator PiSu podchodzi do dziennikarki Justyny Dobrosz-Oracz, sięga po mikrofon i narusza jej nietykalność cielesną, a także próbuje fizycznie uniemożliwić zadanie pytania o relację Trumpa z Władimirem Putinem, z czym oczywiście cały PiS ma niemały problem od spokojnie dwóch i pół miesiąca. Cała scena trwa zaledwie kilka sekund, ale pokazuje wykolejoną i jałową mentalność człowieka, który po prostu nie zna żadnych granic. To tak samo jak wszyscy członkowie mafii PiS.
Bo wyłączę pani ten mikrofon. Pani, nie, wyłączę, bo...
Próby resetu z Putinem. To pana nie, nie, no panem nie wstrząsnęło?
Pani redaktor... Nie, pani redaktor, to są, to są wszystko y, karty y, negocjacyjne, przetargowe.
Mamy prezydenta Nawrockiego, który mówił, że ma kapitalne kontakty z Donaldem Trumpem. Dlaczego, dlaczego nie ma tego kontaktu? Dlaczego Polski nie ma przy tym stole negocjacyjnym? Przypomnę, że prezydent Nawrocki powiedział w kampanii, że będzie przy każdym stole negocjacyjnym i pokaże siły. I go nie ma. Dlaczego?
Myli pani, myli pani dwa obszary. To wyjaśnienie. Z jednej strony jest koalicja chętnych, z drugiej strony współpraca bilateralna. Dzisiaj dla nas... Pro...
Ale stół negocjacyjny to nie jest, to nie jest współpraca bilateralna.
Nie, pani redaktor, ale, ale to jest pani...
Stół negocjacyjny to jest stół negocjacyjny. I to by padało w kontekście wojny i pokoju.
Ale pani, ale pani nawiązuje o relacje Nawrocki-Trump. Ja chcę pani zwrócić uwagę, że dzisiaj problemem dla nas jest koalicja chętnych.
Kto położył na stół kompromis rzekomy dotyczący pokoju?
Koalicji. Pani redaktor, dzisiaj rozmawiamy, dzisiaj rozmawiamy, dzisiaj rozmawiamy, dzisiaj rozmawiamy o koalicji chętnych.
Kto położył na stół? Panie ministrze, kto położył na stół? Nie Merz, nie Macron. Kto? Kto? Nie rozumiem, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie może wybaczyć spotkania Donaldowi Tuskowi piętnaście lat temu, kiedy nie było wojny, a jak jest reset Putina z Trumpem, to wy mówicie okej.
Pani redaktor, ja pani jeszcze raz powtarzam, Stany Zjednoczone i powiedział to nie kto inny, tylko Donald Trump, z nikim innym, tylko Angelą Merkel, że jeżeli Unia Europejska, jeżeli również Niemcy oczekują tego, że będą gwarancje bezpieczeństwa dla Europy, muszą więcej wydawać na armię.
To tego nie rozumiem. Angela Merkel już dawno nie rządzi.
Ale, no ale ja, widzi pani, no pani, no, no niech pani, no nie, ale niech pani nie, nie zachowuje się, jakby pani miała orzeszek w głowie, a nie mózg, który pani redaktor, który powinien...
Ale ja pytam o teraz, no. O tu i teraz. Ale panie, panie ministrze, ja zadałam panu konkretne pytanie, a pan nie chce powiedzieć faktów oczywistych.
Ale ja pani jeszcze raz o to...
Cała, cały świat wie, kto przedstawił plan, że przedstawiały Stany Zjednoczone z Rosją, a pan udaje, że to zrobiła Unia Europejska.
Ale, no ale niech mnie pani nie rozśmiesza. Pani redaktor, ja jeszcze raz pani, pani redaktor, pani redaktor, litości.
No panie senatorze, no litości. Litości dla, dla inteligencji Polaków. Naprawdę oni są mądrzy, no.
Pani redaktor, bardzo panią proszę litości, naprawdę.
No właśnie i przez to Prawo i Sprawiedliwość traci, bo myślicie, że jak kogoś się obrazi, to wygracie.
No pani robi wszystko, ale pani robi wszystko. Pani robi,
No nie wygracie, jak się kogoś obrazi, no.
pani robi wszystko. Wyłączy pani ten mikrofon.
O, o, a proszę, ale, ale proszę mnie nie dotykać.
Pani, nie, wyłączę, bo pani, nie, bo pani, bo pani, bo pani, no właśnie, bo proszę, żeby pani wyłączyła.
Nie, nie, proszę mnie nie dotykać, to jest dźwięk grany. I proszę mnie nie naruszać mojej e, e, nietykalności osobistej.
O matko, no ale pani przegina teraz, nie?
Panie, nie, panie senatorze, ja pana nie dotykam, nie, nie pan przegiął.
Ale...
Kiedy polityk, a w tym przypadku bardziej wykolejony dewiant, próbuje zasłonić mikrofon własnym ciałem i wyrwać go dziennikarce, to nie jest to żadna wpadka, jak rysują to prawacy. Jest to wykolejona, skandaliczna, żenująca i haniebna mentalność byłej władzy, która nie akceptuje żadnej kontroli. Oni tak funkcjonowali przez osiem lat. Gdy pytania były niewygodne, należało je oczywiście zdusić w zarodku. Dziennikarka wykonuje swoją pracę, próbuje uzyskać komentarz. I co robi wykolejeniec patosenator R P z PiS? Zamiast odpowiedzieć, wykonuje gest, który w normalnym, demokratycznym państwie powinien skończyć się natychmiastowym wnioskiem o ukaranie, a także karnymi zarzutami. Bo nie ma tu nic, drodzy Państwo, do interpretowania. To wszystko widać na nagraniu wideo. Ręka, chwyt, odpychanie, cios, wyrwanie mikrofonu. A co najważniejsze, ta buta, ten cyniczny uśmieszek, ten rodzaj satysfakcji patologicznej zresztą człowieka, przekonanego, że po raz kolejny udało mu się uciąć i uniknąć odpowiedzialności.
Jest to obraz zbutwiałej, skołtuniałej politycznej formacji, która nie rozumie, że demokracja wymaga przejrzystości, a media mają prawo pytać zamiast odpowiedzieć, a tak zamiast dialogu, widzieliście sami, siła i to wobec kobiety, a zamiast faktów całkowite odklejenie od rzeczywistości w głęboko zakorzenionym poczuciu bezkarności. Jak państwo ukaralibyście pana senatora z PiSu, pana Patusa, który ma niestety jeszcze swój immunitet i legitymację partyjną, liczę na państwa kreatywność w komentarzach. Temat numer trzy dzisiaj, czyli wreszcie bohater dnia. Tadeusz Rydzyk, słynny Tadzio, oszust z Torunia, po wyjściu z przesłuchania w prokuraturze jednak nie miał podkulonego ogona, bo tam odpowiadał na pytania śledczych, został nagrany w momencie, w którym rzuca kwiatami w stronę dziennikarza i operatora, a kwiaty od swoich psychofanów zamienia w obuch na głowy mediów, które mają obowiązek i robią to zresztą skutecznie, pytać o skalę rozkradania państwa, jakiej dopuszczał się on, jego fundacja, a także politycy PiSu tańczący z nim sambę czy innego dżajfa podczas urodzin radyjka babci. To nie była żadna przypadkowa gestykulacja. Na nagraniach widać wyraźnie celowy ruch, cios powtarzany kilkukrotnie.
Po wyjściu z prokuratury Tadeusz Rydzyk obrażał dziennikarzy.
I pan jest Polakiem?
W taki sposób reagował na pytania obnażające tę jego oczywistą nieprawdę.
PiS mu dawał pieniądze. PiS mu. Kłamstwo.
Biznesmen nazywa swoje przedsięwzięcia dziełami. Pieniądze zarządów PiSu dostawał nawet na biznes geotermalny.
Mamy przemieniać świat miłością.
To było o miłości w teorii, przed ołtarzem, a to praktyka.
Co to jest? Co to jest? Pan jest Polką?
Za chamskimi odzywkami szło chamskie zachowanie Tadeusza Rydzyka.
Prosiłem tego człowieka.
A pytania o jego związki polityczno-finansowe z PiSem są uzasadnione, wręcz oczywiste.
Rydzyk jest taką tubą przekaźnikową dla PiSu. PiS jest tubą przekaźnikową, przekaźnikową kasy dla Rydzyka, no i jakoś się to kręci.
Tak zachowywał się Tadeusz Rydzyk po przesłuchaniu, tylko w charakterze świadka.
Warto to zbydlęcenie, szanowni państwo, nazwać po imieniu. Było to agresywne zachowanie wobec ludzi, którzy wykonują swoją pracę. Był to świadomy akt bezprecedensowej wrogości, klechy wobec wolnych mediów. I nie był to pierwszy raz, gdy środowisko Rydzyka reaguje agresją, gdy staje twarzą twarz, a bardziej mordą w mordę z pytaniami o pieniądze, wpływy czy działalność patopubliczną. Dlaczego taka reakcja? Można to zrozumieć tylko w jednym kontekście. Kończy się epoka, w której ci cyniczni przebierańcy w sukienkach unikają odpowiedzi na oczywiste pytania. Przez lata wystarczyło, że politycy dawnej władzy, oczywiście mafii PiS, podpisywali kolejne przelewy, a każde pytanie traktowano jako zamach na świętość. Teraz pytania podają naprawdę. Teraz prokuratura działa, teraz należy tłumaczyć się z pieniędzy publicznych i z relacji ze skompromitowaną władzą PiS.
a także z lat ogromnych transferów finansowych. I chyba w tym właśnie momencie maska kolejna opada. Człowiek, oszust, który przez dekady kreował się na autorytet moralny, rzuca kwiatami, jakby były kamieniami i śmieje się z własnej agresji. Oczywiście wszystko pod płaszczykiem Niepokalanej i znakiem krzyża. Jest to symboliczna scena. Nie ma tu żadnych pozorów powagi. Jest tylko agresja, gniew i poczucie zagrożenia, a także, raz jeszcze podkreślę, agresja wynikająca z tego, że świat nie jest już ułożony tak, jak Rydzyk i PiS chciał tego przez lata. No i tak właśnie wygląda nasza patopolska prawica. Macierewicz w nocnym konflikcie z policją kradnie wieniec, Skurkiewicz uderza dziennikarkę i próbuje blokować mikrofon, a Rydzyk rzuca kwiatami w operatora, jakby miał jakąś maczetę czy inny obuch w dłoni. Trzy różne akcje, trzy różne sytuacje, ale jeden wspólny mianownik. Brak odpowiedzialności, brak elementarnej pokory i przede wszystkim totalne oderwanie od rzeczywistości. Jak Państwo skomentujecie te trzy sprawy, bardziej co Państwo byście z tym zrobili, mając możliwość rozliczania tych bandytów, zachęcam do kreatywnych odpowiedzi w komentarzach i zapraszam raz jeszcze na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny, oraz antyprawach kropka p l, to nasz sklep, który pomaga nam finansować naszą działalność, a także inwestować w kanał, w sprzęt i w rozwój naszego medium obywatelskiego. Więc kanału i portalu checkpress kropka p l zapraszam tam Państwa serdecznie. Podobnie jak zachęcam, by kliknąć subskrybuj ten kanał. Mega nam na tym zależy, ponieważ jedna czwarta z naszych stałych widzów tego jeszcze nie robi, a to naprawdę realnie no, wspomogłoby nam, nas w tym, byśmy ten magiczny próg dwustu tysięcy przekroczyli jeszcze być może przed nowym rokiem dwa tysiące dwudziestym szóstym. Taki prezent możemy sobie wspólnie zrobić. Zapraszam też Państwa na nasze jutrzejsze spotkanie punktualnie o godzinie dziesiątej i niezmiennie o siedemnastej nasze dwa spotkania na tym kanale w ramach podsumowań dnia. Zachęcam Was do klikania łapek w górę, komentowania, udostępniania, oczywiście lajkowania i subskrybowania. Liczę na Państwa aktywność, wszystkim tym, którzy nigdy nie odpuszczają i nam w tym pomagają właśnie w ten sposób. Bardzo dziękuję, bardzo Państwa pozdrawiam. No i oczywiście widzimy się w polu na komentarze, gdzie staramy się każdego dnia na każdy, chociażby tym serduchem, ale też często tekstem odpowiadać na Państwa dygresje i Państwa pytania. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.